Nie chcą umrzeć, nie? Te kontynentale.
Efekt końcowy maski będzie za 5, 4. Kierownica z carbonu. Mocniej, no dawaj, tak kurwa konkretnie, no.
No nie, no nie boję się, no.
Poinformowaliśmy już, że jesteśmy. Czas na prezentację Mustanga. Masz kurwa!
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and my
Witam Was w kolejnym specjalnym odcinku, w którym połączymy 3 dni z mojego życia. Dzisiaj, jutro i pojutrze. Klasycznie pierwszy dzień zaczniemy w AW Forge, w najlepszym serwisie mechanicznym w Poznaniu, gdzie zamontujemy kilka naprawdę niesamowitych elementów. Jeden z nich wykonała dziewczyna. Będziecie w szoku, co potrafią robić dziewczyny. Naprawdę będzie grubo. Dlatego nie przedłużając, zapraszam Was do środka, gdzie pokażę Wam pierwszy i najważniejszy element, który zamontujemy akurat dzisiaj. No a ty mordeczko, strzel tu łapeczkę w górę, bo ostatnio zasięgi nam upadły i troszeczkę mniej tych łapeczek jest, trochę mi smutno z tego powodu. Ech. No i walnij suba. Będzie naprawdę nieźle z tego powodu. Jeśli go walniesz, pamiętaj, tutaj musi być szary guziczek, nie? Szary guziczek, dzwonka nie musisz, suba walnij. Dobra, wbijam do środka i opowiadamy, co montujemy. Już do tego Was przyzwyczaiłem, że w AW Forge bida świszczy i piszczy w każdym miejscu, no już musicie mi wybaczyć, tak to wygląda.
Okay.
Pokażę Wam pierwszy element, który dzisiaj zamontujemy. Więc zacznijmy od najmniej ciekawego. No to łożyska w Mustangu. Jak ktoś ma Mustanga i tam przejechał 70 tysięcy kilometrów, to te łożyska się wybijają. Może pojawiać Ci się masaż łapek, kiedy jedziesz, siłowniki do maski, że maska nam się sama podnosiła i sama podała, jak w Merolu. Kierownica z carbonu. Za chwileczkę ogram wam ją z bliska i pokażę, jak to wygląda, bo naprawdę wygląda niesamowicie. Wszystko wykonane jest faktycznie z carbonu, jest łączone. Nawet manetki są wykonane z carbonu. Ale to nie jest najważniejsze. Wiecie, co jest najważniejsze? Dzisiaj chłopaki w AW Forge zamontują mi kierownicę z carbonu, którą wykonała dziewczyna,
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
która zaczyna swój pierwszy biznes i jej pierwszy biznes opiera się na tworzeniu elementów z carbonu. Jej Instagram jest podany w pierwszym linku pod tym filmem. Zrobiła naprawdę dla mnie świetny projekt. Jeszcze ona, słuchajcie, zaraz blisko też zobaczycie, powiedziała mi takie coś, wiesz co, no, ja cię przepraszam, żebyś zbytnio się nie zawiódł, bo ona, nie wiem, czy będzie mi to by się tak bardzo podobała, bo kilka rzeczy bym poprawiła, nie?
No tak.
Cztery auta.
Na wymianę klocków hamulcowych, no to ile miałem od tych ludzi wziąć znowu?
1200?
Ja tak patrzę, oglądam z każdej strony, mówię, o co jej chodzi, nie? Mówię, kobieta chyba niepoważna jest. Powiem tak, koniecznie wbijcie na jej Instagrama, zostawcie tam followka, napiszcie dziękujemy, pozdrawiamy, ale pani jest śliczna, bo to jest bardzo ładna dziewczyna, jeśli do tego, to jest w ogóle już hit. <laughs> To jest niepoważne. Naprawdę mega sprawa. Pierwszy link w opisie.
Jak widzicie, kierownica prezentuje się naprawdę dobrze. Andrzej już zamontował nowe łożyska, są z tyłu, tam o, no tam trochę je widać, no nieważne, widzą je, widzą. Narysował mi jakiś tutaj, piaskując przy okazji, ładny rysunek, nie? I no i te nasze dystansiki, nie?
Nieładny ten rysunek, tylko przez przypadek tak poszło.
A przez przypadek, tak, oczywiście, zobaczcie, że dopasował się tutaj o kolor napisu AW Forge do koloru Mustanga, no pięknie. Kiera zaraz siądzie, zaraz siłowniki zamontujemy. No i picobello, prezentacja kierownicy w Mustangu za 3, 2, 1. Kierownica już jest założona, jak widzicie wygląda naprawdę mega, taki trochę Batman, słuchajcie, ma niesamowitą funkcję, którą zaraz zobaczycie, przyjrzyjcie się jej, naprawdę jest dobrze. Wszystko się świeci, guziczki pyk, żeby nie było. No zapalcie się guziczki, halo. A one się chyba w dzień nie zapalą. Ale one się palą jakby co, żeby nie było, że się nie palą, one się palą. Ale słuchajcie, to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że ta owa kierownica posiada tak zwany system Batmana, czyli kurwa tak zwanych shurikenów. Jak ktoś się wkurwi, bierzesz kurwa shurikena, masz kurwa. <laughs> Muszę to na stałe przyczepić, słuchajcie, bo rzeczywiście... No i zobacz, i pyk, i z powrotem, i shuriken na miejscu, tak? Bez problemu, jak myślisz, że drugi też nie, to pyk, drugi na poprawkę, <laughs> żeby nie było. Słuchajcie, znajdujemy się w drugim miejscu. To będzie kolejny dzień, fajne auto, będzie kolejny dzień, będzie kolejny dzień, ale najpierw pokażę wam, co przywieźliśmy z Sygim w tym busie. Bo jak ktoś obserwował mnie na Instagramie, czekaj, to muszę takiego magicznego, tak zwanego mega... To widział tą scenę, że z Sygim coś tam zanieśliśmy. Magiczna paczka, o której wszyscy mówią od dłuższego czasu. Co się w środku znajduje, nie wiem, zaraz zobaczymy, czy wy następnego dnia wam wyjmujemy teraz tą pakę. Pokaż, kotku, co masz w środku.
Zapraszam tutaj na pakę. Moja paka.
Jeeeeee. Otwieraj! Jesteśmy w Fajne Auto, jutro teleportujemy się do dnia, gdzie Żak będzie montował elementy z Maxton Design. W ogóle jeżeli chcielibyście kupić takie rzeczy z Maxton Design, to link w opisie od Maxtona. Jak myślisz, Żaku, podołasz temu zadaniu, zamontujesz wszystko poprawnie?
No już nie pierwszy raz chyba, nie? Więc...
No bo właśnie w Fajne Auto można montować elementy z Maxton Design, pamiętajcie o tym. Dobra, to my widzimy się jutro, nie? Robimy to, teraz mi tak się potrząść się musisz. Nie musisz się potrząść, tak jakby trześnie ziemi, dawaj.
Aha. Aha, no.
Mocniej, no dawaj, tak kurwa konkretnie, no.
No nie, no nie boję się, no.
Nie, no, nie rozumiesz, musisz...
Nie.
Teleportację robimy.
Aha, dobra.
No patrz, 3, 2, Och!
4.
Jesteśmy kolejnego dnia, teleportacja się udała. To co, Żaku, idziemy zrobić opening paczki? Otwieramy paczkę, tą tajemniczą od Instagrama, zobaczymy, co jest w środku. Żaku, daj, zobaczymy, ja walczę magicznym długopisem.
Przedniego od Maxtona. To jest dyfuzor.
Dufuzorek, no.
Na razie nic nie widać, ale mamy dyfuzor, czyli na też fajnie.
Sasza z długopisem kontra Żaku z nożem.
Żaku już ma pierwszy element.
Jej.
Jak to się prezentuje, Żaku?
O, konkretnie.
Będziemy lakierować czy nie? Mamy przednią dokładkę.
Powiewki na tylny zderzak, pod tylny zderzak po bokach.
O!
El carbon.
Ła, jest dobrze. Części zobaczyli, leżą tu na ziemi, a my lecimy.
Prawdziwy, patrzcie, patrzcie, prawdziwy.
<laughs> Dobrze, jest serio ładny, bardzo ładny, no. Nie ma żartów, nie ma lipy. Ale to nie koniec, to nie tylko to w dzisiejszym odcinku. Tak jak mówiłem, to nie będzie wszystko. Montujemy dzisiaj jeszcze pasy. W końcu maska będzie skompletowana z pasami. Kobra nad tym pracuje. Także efekt końcowy maski będzie za 5, 4, strzelasz łapkę w górę, 3, walisz suba, 2, walisz dzwona, 1, wbijasz na Instagrama, efekt końcowy, pap. Tada! Pasy leżą, wyglądają pięknie. Szybka robota, Kobra wykonał to doskonale. Równiusieńko, idą po prostej linii, wygląda to ślicznie. No dobra, moje mordeczki, teleportujemy się do trzeciego dnia. Na dzisiaj to już wszystko. Pa, jakiego mam szofera, ty hopie, nie ma żartów. A zobaczcie jeszcze to, Kamil nie posmarował uszczelek. I tutaj mam o. Jak wiecie, nowe odcinki są bardzo spontaniczne i dużo się w nich dzieje. Mimo tego, że miniaturka przedstawia tylko troszeczkę, to tak naprawdę w tym filmie jest dużo, dużo więcej. No cóż, fajna zabawa, tylko ustaszki. Słuchajcie, mam zimowe opony, jutro zakładam letnie. Kap dwójeczki, 325 tył, 305 przód. I stwierdziłem, że zimówki trzeba upalić. Od razu lepiej, no!
To ten, na śniadanie dzisiaj jajeczniczka z jajkami. Pyszna była. Do tego potem wleciał szejkuś. Szejk też był dobry, no zarąbisty był ten szejk. Ja lubię pić szejki, bo wiadomo, masa i tak dalej, rzeźba później. I spinning.
To jest dla mnie szok. Ja upalam całą zimę te opony upalałem. Początek całej wiosny. One nie chcą umrzeć, nie? Te Continentale są jakieś nieśmiertelne. To jest Scott Zero. <laughs> Nieśmiertelne. Polecam oponę, jak chcesz do upalania. Ale pod kątem trakcji jest mega lipa. No ale mięsa jest w opór jeszcze dużo. Dobra, teleportujemy się do Fine Auto.
Ua. Witam w ostatnim dniu, gdzie zobaczycie finalny wygląd Mustanga, gdzie założyliśmy cały body kit. Przepraszam, cały, właśnie, trzeba to wyjaśnić. No niestety nie cały, ponieważ dyfuzor musiał pójść do malowania. Ze względu na to, że cały samochód został zmieniony na piano black w elementach zewnętrznych fury w Mustangu, no to musieliśmy ten dyfuzor, który był bodajże szary, taki wiecie o co chodzi, taki grey, musieliśmy zmienić na czarny połysk. Więc tego ostatniego dnia zobaczycie faktycznie ostateczny efekt finalny, wizualny Mustanga bez dyfuzora. Musicie mi to wybaczyć, niestety dyfuzora nie będzie, będzie za jakiś czas, ale wiecie, w innym odcinku się to pokażę, więc na spokojnie. Chłopaki teraz to montowali, niestety musieli zdejmować przedni zderzak, żeby przymocować takie linki, wiecie o co chodzi, takie JDM style. <laughs> Mustang trochę JDM się zrobił. I takich też ciekawszych informacji, co mogę powiedzieć, tak na szybkości, bo się śpieszymy do Fajnatu, żeby zdążyć na czas. To są założone nowe letnie opony, które mielą w miejscu, bo padał deszcz. Czekajcie, to jest sucho. <laughs> 325 tył, 305 przód. Mega. Są sztosy naprawdę. Kap dwójeczki, semisliki. Zobaczymy, jak będzie latało się na tym, na suchym, nie? Bo na mokrym to wam powiem, jest tak samo źle jak na zimówce Continentala tej Scott Zero, którą upalaliśmy przed chwilą. No dobra, wbijamy do Fine Auto. Newsy posłuchaliście, nie? Są takie newsiki. Wszystkich poinformowaliśmy, że jesteśmy. Czas na prezentację Mustanga. A ty teraz moja mordziatko. Łapeczkę w górę to koniecznie strzelasz i walisz suba. No. Mordo, wal suba, wal suba. Walnąłeś zarąbiście, to czas na prezentację. Pach.
Jak mam być szczery, troszeczkę obawiałem się tego bodykitu. Tak naprawdę body typowo pod street. I myliłem się, bo Maxton Design wykonał naprawdę mega robotę. Co prawda przednia dokładeczka nie jest cała z carbonu, jak powiedział Żak. Znaczy Żak to już sami to naprostował, też stwierdził, że się pomylił. Jest tylko zewnętrznie wykonana z carbonu. Od spodu mamy, nie wiem, jakiś poliestry, cholera wie co to jest, ale wygląda naprawdę fajnie. Trochę taki tasak do chleba. <laughs> Żaku nazwał to ucinaczem kostek. Dalej nie wiem, o co mu chodzi, ale tak on to nazwał. Dla mnie taki tasak do chleba. Jeżeli chodzi o dokładki boczne, taka sama sytuacja. W ogóle wszystkie elementy z Maxton Design mają takie fajne gumowe zabezpieczenie. Naprawdę to szanuję, bo szczerze powiedziawszy przy użytkowaniu mega sprawa, ktoś butem walnie, nie ma rysy. W ogóle wybaczcie mi za dźwięki miasta, ale widzicie, lato, piękne słoneczko, w końcu fajna pogoda. Posłuchajmy, nacieszmy się tym, że miasto żyje. Tak samo z przodu. Zabezpieczenie. Mocowanie troszkę JDM, nie powiem, że nie, ale bardzo ładnie siedzi. No nie mówcie, że nie. I chyba wszyscy jasno i wyraźnie to powiedzą, Sasza brakuje bodykitu na tył. Tak naprawdę dyfuzora. I macie rację, bo dyfuzor niedługo się pojawi. Tylko musi przejść pomalowanie na piano, bo wszystko wykonane jest, jak widzicie, w piano. Dlatego musimy go pomalować. To wcale nie jest takie łatwe, ale czy to zrobi Wojtek? Wojtek, kłaniam się po same kule. Dziękuję, że mi pomagasz z tym, bo takie malowanie takich elementów nie jest łatwe. Kurde, naprawdę ten samochód wyszedł. Jestem mega z niego zadowolony. Fajnie to wygląda. W ogóle myłem go, a zobaczcie, jaki on brudny cały czas. Klasycznie po deszczach, nie? Nienawidzę deszczu. Najgorsze co może być. Ale Maxton wykonał tę mega robotę. I nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, usuwać tą naklejkę, czy zostawić, póki jeszcze będzie się trzymała. Sztucel sam nie wie, ja też nie wiem. Fajna taka złota, kurde. <laughs> Maxton się postarał. Ta zostaje na pewno, bo ona jest na stałe, nie? Ło! Ale się wystraszyłem! <laughs> Dobra, na koniec. Ty, długi ten pociąg. Słuchaj, przerwa. Maszynista z pewnością chciał wystąpić w odcinku. Pozdrawiam maszynistę. Na koniec mam dla was żart. Słuchajcie, jedzie dziadek w maluchu za BMW. Przed nim jedzie Beta z sporą prędkością. Nagle pojawiło się czerwone. Beta mega hamuje. Dziadek ile mógł, tyle się starał, hamował tym maluchem ile wlazło. Nie udało się, przywalił w betę. Z bety wysiada, konkreciwo.
Żart mi psujesz. Z bety wysiada konkreciwo dwóch karków. Wychodzą do dziadka, no i co? Płacone będzie dziadek, przewaliło się. A dziadek mówi, no ja nie mam zbyt dużo pieniędzy. Zadzwoni pan po wnuczka. No to dziadek dzwoni po wnuczka. Mija 10-15 minut. Przejeżdżają dwie inne bety. Wysiada z niej 3 razy więcej karków, w tym jego wnuczek. I wnusiu podchodzi i mówi tak. To co? Panowie cofali, dziadka nie zauważyli. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie. Do tego sucharka na koniec. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach, gdzie zamontujemy dyfuzor. Myślę, że siądzie. Myślę, że siądzie? Napisz w komentarzu koniecznie. Szczała.